Co to są atrybuty? Jak je utworzyć, a następnie przypisać do produktu? Atrybuty to estetyczne wypunktowanie specyfikacji produktu, które umieścić możemy w karcie produktu lub jego ofercie na którymś z serwisów aukcyjnych. Aby utworzyć nową grupę atrybutów w Sellasist, przejdź do karty Asortyment, a następnie Atrybuty. Dodaj grupę atrybutów, podaj jej nazwę, dodaj opcję, a następnie zapisz. Po zapisaniu wprowadzić możesz odpowiednie cechy atrybutów. Ułatwią one później uzupełnianie powtarzających się atrybutów w produktach. Poprzez funkcję atrybutów w Sellasist masz możliwość szybkiego opisywania przedmiotów danymi technicznymi. Kiedy stworzyliśmy już naszą grupę atrybutów, teraz wystarczy już tylko przypisać ją do wybranych produktów. Dla opcji atrybutów włączyć możesz także funkcję Pokazuj w filtrach, która posłuży później w sklepie jako filtrowanie po atrybutach. Należy więc przejść do asortymentu, a następnie do edycji naszego produktu. W karcie Opis zjedź na sam dół okna, aby wybrać stworzoną wcześniej grupę atrybutów dla tego produktu. Po wybraniu odpowiedniej grupy atrybutów uzupełnij informacje ręcznie lub wybierz wcześniej dodane z listy. Po zapisaniu atrybuty wyświetlą się w karcie produktu w sklepie, a także umieścić je możesz w aukcji, umieszczając w szablonie odpowiednią zmienną.